Witajcie! Na dzisiejszej lekcji chciałbym Wam opowiedzieć o tym, czym jest dynamika w muzyce. Otóż niejednokrotnie spotykacie się z utworami, w których słyszycie zarówno dźwięki ciche, średnio głośne, głośne i wpływa to wszystko na Wasze emocje i odczytywanie utworu. Dlatego dzisiaj skupimy się na kilku pojęciach, które dotyczą właśnie dynamiki, czyli głośności dźwięków w utworze. Dynamiką posługują się wszyscy muzycy grający na różnych instrumentach, jak i śpiewacy. Kompozytor, zapisując nuty, może przedstawić dynamikę, jaką chciałby, aby muzycy wykonywali przy pomocy różnego rodzaju skrótów. I tak mamy następujące rodzaje dynamiki. Potrójne P, zaznaczone kolorem czerwonym, oznacza z języka włoskiego pianissimo possibile, czyli możliwie najciszej. Następnie podwójne P oznacza pianissimo, czyli bardzo cicho. Kolejnym jest P, czyli piano, oznacza w języku polskim cicho. Następnie M P, mezzo piano, czyli średnio cicho. M F, mezzo forte, średnio głośno. F oznacza forte, czyli głośno. Podwójne F oznacza fortissimo, czyli bardzo głośno. I aż potrójne F, fortissimo possibile, czyli możliwie jak najgłośniej. Jednak to nie wszystkie oznaczenia dotyczące dynamiki, ponieważ bardzo często zdarza się, że kompozytor chce, aby muzyka stopniowo narastała bądź stopniowo się wyciszała. I do takiego sposobu zapisu intencji kompozytora służą następujące określenia. Crescendo, które skrótem zaznaczone jest na kolor czerwony cres, oznacza coraz mocniej, czyli muzycy grają coraz mocniej, coraz głośniej i muzyka cały czas narasta. Następnie odwrotność tego określenia, czyli decrescendo, w skrócie decres, które oznacza granie coraz słabiej, coraz ciszej, oraz jeszcze inne określenie diminuendo, skrótem stosowane jako dim i również oznacza stopniowe przyciszanie dźwięków. Teraz dla zaobrazowania różnicy między poziomami dynamicznymi zagram Wam trzy podstawowe sposoby. Zacznę od piana. Następnie zagram te same akordy, ale w dynamice mezzo forte.
Następnie zagram również te same trzy akordy, ale w dynamice forte, czyli głośno. Teraz zagram dla Was crescendo, czyli stopniowe wzmacnianie dźwięku. Teraz zagram dla Was to samo, ale w odwróceniu, czyli najpierw zacznę grać forte, a potem będę stopniowo ściszał do piana, czyli decrescendo.